Oczywiście nic nie jest tutaj legalne. Siemano widzowie, siemano, witam was w nowym odcineczku na kanale, w którym sobie trochę pojeździmy KTM-em. Na razie maszyna jeszcze zimna, więc dogrzejemy. <clears throat> No i pojedziemy sobie na tor, chwilę pośmigamy. No i będziemy widzieć, jak dzisiaj będzie sobie jazda szła. Dawno nie było motovloga. Dobra, jednak zawrócimy. Tam ryboki. Więc stwierdziłem, że tutaj widzowie kamerkę założę. Ładnie, elegancko. Mikrofonik podłączymy. No bo jednak ostatnio jak jest to mocowanie na szczęce, to tam mikrofonu nie mam jako tako. No i mnie nie słychać, nie? A tak to sobie mogę tutaj do was gadać tak jak teraz i jak jest mikrofonik elegancko podłączony. No i proszę ja was, elegancko wy mnie słyszycie. No i elegancko mogę tutaj do was mówić. Nie muszę się wydzierać. W sumie tak na spontanie sobie wyjechałem, bo myślę, ładna pogoda jeszcze jest, jutro święto, więc jutro też nie będę mógł za bardzo pojeździć, bo jak to powiedzieć, nie będzie czasu, bo będzie tu wyjazd, tam wyjazd. No i tak to kurczę jest, o trawa wykoszona. Wczoraj jeszcze była, się to mówi, wysoka. No i tak, trochę se pojeździmy.
Tak, tutaj nic nie widać, no ale zobaczycie. Cyk. Burz. Tak sobie właśnie wjeżdżam. Proszę ja was. Tak, tutaj se przejeżdżam, ale teraz jest tak zarośnięte, <clears throat> że jeszcze tam dalej jechałem. No ale tutaj powiem wam, że se zawrócę. O! Drugi bieg ładnie wbijemy. I tutaj sobie wyjedziemy na górę. Dużo osób zapyta, co to za sprzęt, bo może ktoś jest nowy. Więc to jest 200 KTM EXC 200 14 roku. Czyli jakby można powiedzieć poliftowy. No i tak, maszyna chodzi. W planie oczywiście jest, żeby sprzedać, no i kupić coś innego, ale to czas pokaże. Zobaczymy, co tam wyjdzie ciekawego, no nie? A tak to sami widzicie na kanale, że coś się po asfalcie jeszcze śmiga, więc ciężko jest połączyć jedno z drugim. No i kurczę, no co? Popatrzymy, jak koszą, no nie? Żeby żadnym kamieniem nie dostać. O, elegancko. O, proszę ja was, tutaj se płynie Wisła. O, że tutaj, o właśnie tam se płynie Wisła. Pokażę wam jedno małe kółko, potem drugie duże kółko. Tu jest ósemeczka, którą se można jechać ładnie. Na razie to ja jestem jeszcze świeży, więc to tak się wydaje, ale powiem wam, fajnie jest, o właśnie, pojeździć. Zrobić takich kilka kółeczek, no nie? I wtedy, kurde, wam się tak lepiej jeździ, przynajmniej mi. Na razie tak powoli się przejedziemy. Tutaj jest taka fajna prosta, można sobie zapiąć większy bieg. Tu sobie wyskakujemy. Tu jest prawy ostry. Lewy, znowu prawy. Tu jest lewy. Tu mamy kłodę. Lewy.
Tutaj jest taki kilka zakrętów. Zamykamy tu pyk pyk. Tu taki mały wyskok, proszę Państwa. Seria takich małych zakrętów. Tu taki dołeczek. I pyk w dół. Tu jakaś kłoda, można przejechać. Nie, ale nie trzeba. Tu se możemy na ósemeczkę elegancko wjechać. Tu jest strefa hard enduro. Belki, znaczy belki, opony. Tutaj takie, tam takie. Ja już jestem zmęczony, no. <clears throat> I tak, proszę Państwa, wygląda kółko małe. <clears throat> Teraz Wam pokażę, jak wygląda kółko duże. O kurde, gałąź skąd się tam wzięła. No, w międzyczasie nam zgaśnie fura. Tu jest taki trochę, co jest dużo, dużo gałązi. Tu można przeskoczyć, ale ja nie umiem. A. No i właśnie, tak tu bez gogli się jeździ. Ahaha. Że co się dzieje, że gałąź mnie w oko walnęła. Ajajaj. No. Ale w goglach jest za ciepło. Nie wieje nic dzisiaj. Ciepło jest jak skurczybyk. No i tak to jest. <clears throat> Się to mówi burz.
No i tutaj nie można za bardzo gwiazdorzyć, bo z tej strony jest ze 3 metry wody przy skarpie, no nie? No tu se Wisła ładnie elegancko płynie, no i jakby coś się tutaj, proszę Państwa, poszło nie tak, no to automatycznie, nie mówię, że tak będzie oczywiście, no nie? No ale no i tak se, proszę Państwa, jeździmy. Uhuhu, już jestem zmęczony. No, także tak. Tak, widzowie. O. No i drugi raz mi gałąź walnęła. Mi oko łzawi teraz. No i sobie można ósemeczki porobić, nie? Na razie to jeszcze łapy bolo, bo to się nie jeździ na takich sprzętach, tak, że tak powiem, regularnie. Zadyszka łapie. No i tak. No ale pali na tyk. O. Także powiem wam, że gitara, nie? <clears throat> Jeszcze katar mam. No. Czyli co, widzowie, ja se tutaj będę robił ładnie. Ósemeczki porobię z pół godzinki. No i potem jeszcze miałem w jedno miejsce pojechać. Ale nie wiem, czy pojadę. Wlałem 5 liter benzyny. No i te 5 liter pewnie wyjeżdżę, znając życie. 29,2. Godziny nabijają się powoli od remontu, także git. Powiem wam, że jestem zadowolony nawet z tego sprzętu. Jakoś tam nie umiem na nim jeździć za bardzo, jak i ogólnie nie umiem jeździć, ale powiem wam, że spoko. O kurwa, żem pokazał. No. Nie zawsze się udaje, no. No.
Sucho i ślisko. Skała, można powiedzieć. Tu jest taka kolejna wydarta, że jak wam koło za bardzo w strony wewnętrznej wlatuje, to wywija. A tutaj znowu jest płasko, ale jest mega twardo, no nie? I albo przodu ślizgnie, albo dupę. To tak se trzeba, wiecie. W czwórką się fajnie jeździ, bo jest w miarę spoko przełożenie. Nie jest taki narwany. Jest w miarę przyczepny, nie? A trójką to za bardzo, kurde, jest ten. Jest <clears throat> bardziej narwany. Ja wam powiem, że ta kamerka pod daszkiem to trochę tutaj przeszkadza w polu widzenia. No, my będziemy widzieć. No tak. Elegancko to zrobiłeś. Przeszkadza mi ta kamera jak nic. Nie będę oszukiwał, ale kurczę, no. Zasłania mi trochę. No, także jeszcze raz.
Tu se można fajnie lecieć. Tu se można nabrać prędkości. Ale nie będę robił huku na wsi, no jak? Dobra. Trzeba tę kamerę zwinąć, bo co? Bo trochę przeszkadza, no. Także tak. Nie wiem, czy jeszcze gdzieś będę jechał, czy nie. Jak pojadę, to wam nagram, a jak nie, no to nie. Policji nie ma. Trzeba się upewnić, bo tam lubią stać czasem. Teoretycznie nie, jeszcze pod mostem może być. Ale. Zbadamy teren. Będziemy wiedzieć, żeby móc coś tutaj zrobić. Teren czysty, jak to mówią. A, moc 2T. Słyszę muzykę.
Teraz trzeba tam wyjechać na górę. Oczywiście nic nie jest tutaj legalne. Tam ktoś jest. Tam mi się wydaje. No, tam ktoś jest. To nic. Cofniemy. Także co, widzowie? Jak się wam odcinek spodobał i chcecie takich więcej, motovlogo, treningów, jazdy i tak dalej, no to oczywiście musicie dać znać w komentarzu, zostawić łapę w górę pod tym filmem. I co jeszcze? Wbijać na Instagrama. No i takie różne pierdółki. Dobra, zawijam. Także co? Widzowie, no widzimy się w nowych odcinkach. Dawajcie znać w komentarzu, czy chcecie, czy nie chcecie. Wtedy ja będę wiedział, czy nagrywać, czy nie. No i będzie elegancko, nie? Także co, na razie i do następnego.